Jestem na ogródkach działkowych na ulicy Łomżyńskiej. Miejsce to podał mi Nikolaos. A podał mi z tego powodu, gdyż znajduje się tutaj obiekt betonowy, do złudzenia przypominający szczelinę przeciwlotniczą. A obiekt ten znajduje się w tym miejscu, jest jego początek prawdopodobnie. Chociaż tam w głębi powinno być wyjście. Co może świadczyć, że jest to szczelina przeciwlotnicza? Może świadczyć to, że ma zaokrąglone sklepienie. Może również świadczyć to, że jest w kształcie zygzaka. I tak też to prowadzi. Po wystającym betonowym elemencie wygląda na to, że nie jest ona zbyt duża, chociaż tak na dobrą sprawę nie wiadomo, gdzie ona może dalej prowadzić. Tak to wygląda trochę z góry. Jeśli wy znacie jakieś ciekawe obiekty podziemne, które uważacie, że są zapomniane i nikt o nich nie wie, napiszcie do mnie na kontakt, który jest na stronie schrony w łodzi kropka p l. Przyjadę, zobaczę, może zrobimy film, a może i dobierze się do tego historię, która będzie opowiadać o danym miejscu. Zapraszam.